Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj spotykamy się na mapie Aureoli. Jest to gra drużynowa, siedemnaście osób w lobby na chwilę obecną. My znajdujemy się tutaj na północy i mamy oczywiście osiem drużyn. Zobaczymy, jak nam tutaj dzisiaj pójdzie. Mamy kolegę po prawej swojej stronie. Tutaj się usytuował player czterysta sześćdziesiąt. Jest też... Nie wiem, co z tym człowiekiem jest, nie wiem, chyba, chyba tu sami znawcy drugiej wojny światowej, mam wrażenie, czasem się pojawiają. Imperio Romano, okej, z tobą spoko, sojusz pewnie. E, tu dwóch białych, to będzie definitywnie problem i niestety tutaj mają bardzo dużo miejsca na rozwój. Ci biali właśnie, więc to będzie bardzo, bardzo, bardzo duży problem. Może się uda jako tako ich tutaj usunąć. My z kolei będziemy starać się tutaj z tym kolegą czerwonym sojusz sobie wziąć, jeśli się uda, jeśli będzie chciał. I lecimy sobie zarówno na północ, jak i tutaj na południe, wysyłając, no siedem procent powinno być w miarę ok. Kolego, masz zdecydowanie za mało jednostek, więc usuniemy sobie ciebie, bo nie potrzebujemy cię tutaj, żebyś tak atakował ostro. I lecimy sobie na południe już. Tutaj możemy sobie tego różowego bota ustrzelić oczywiście. Tutaj z kolegą sojusz z białym by się przydał mi na pewno. I tutaj na północy sobie ustrzelimy te boty również. Jest to, aha, bo to jest ten kolega. Ja tak się zastanawiam, czy faktycznie... Nie, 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 nie. <laughs> Nie, tak nie robimy. <laughs> Co on tutaj próbował wymyślić najlepszego? To ja nie wiem. Ale w ten sposób na pewno grać nie będziemy. Oj, moi sympatyczni koledzy. Nie, nie, nie. Tak nie będzie. E, teraz chcesz sojusz, a ja bym ci tak, powiem ci, wykasował cię zupełnie. E, tu fajnie, że sobie zbiera, fajnie. To sojusz może się uda. E, tutaj widzę... Aha, bo ja do tego nie mogę się dobołtować. Ale spróbujmy. Nie no, trzydzieści tysięcy gość ma, no chyba sobie żartuje. Chyba sobie po prostu przyjaciel żartuje, że ja mu dam z czymś takim zostać.
Nie ma takiej możliwości. Tu kolega, widzę, moje boty wybija. To powiemy mu stanowcze nie. Definitywnie i stanowczo mu powiemy nie. A, no dobra, dajmy ci sojusz na chwilę. Nie no, zielony. Zielony. My tak nie robimy. Kolego mój sympatyczny. My nie możemy tak robić. Tu kolega ma dwa miliony na dole. Nie wiem, czemu mnie czarny full sendnął, ale okej, jak chciał, to mnie full sendnął. Niechaj to będzie. Okej, tutaj mam kolegę, który jest botem, więc jeśli jest botem, to dobrze by było mniej mieć mniej jednostek niż ten tutaj różowy, to wtedy tego różowego by atakował. Tutaj jakiś full send poszedł na mnie, nie wiem czemu. A, nie. Oj. Oj, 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 oj. Źle zrobiliśmy. Kolego, daj mi pieniądz, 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 pieniądz. Pieniądz. Kolego, pieniądz. Pieniądz. O, dobra, dał mi pieniądz. Więc spoko. A i tak za mało tego pieniądza mi dał. Mam sojusz. Temu milionem przywalimy teraz. Kolega nas tutaj uratował. Było blisko, muszę powiedzieć. Było naprawdę blisko. E, stop, tak, ciebie tutaj usuniemy definitywnie, bo nie chcemy ciebie tutaj na pewno. I poczekamy sobie, o, to jest mój teren, to jest mój teren na pewno. I teraz oni będą się tam bili w środku. Nie wiem, kto to jest, więc damy ci sojusz teraz. I będziemy sobie tutaj, prawda, czekać. E, tu kolega nam zbotował, więc ciekawie się zadziało. E, usuniemy sobie go delikatnie. No, czterysta sześćdziesiąt nas tutaj uratował. W ogóle nie wiem, jakim cudem się to stało, że, że ja miałem tak mało jednostek. Kurczę, chyba za bardzo atakowałem, widzicie, jak, jak to można się wyłożyć. E, temu oczywiście pogratulujemy, bo to jego gra, definitywnie jego gra. E, dobra, to wrzucimy na ciebie dwa miliony jednostek w takim razie, bo irytujesz mnie tam, kolego. Kolego czerwony, irytujesz mnie tam. No teraz wyszedł, bo już wiedział, że zbyt wiele tutaj nie zdziała. Aha, bo tutaj możemy się przekopywać. Proszę bardzo, zapomniałem. Zapomniałem. Sobie tutaj podbołtujemy, tutaj sobie podbołtujemy. A i może strzelimy. Nie, może, może nie strzelajmy lepiej, bo już raz strzeliłem i było ciekawie. Więc definitywnie tutaj nie będziemy nikogo strzelać zbyt mocno. Będziemy sobie delikatnie tutaj ludkować się. Dokładnie tak.
I a może sobie teraz już strzelimy go do samego końca. E, niebieskiego sobie oczywiście tutaj zostawimy. Niechaj tam kolega sobie będzie, niechaj sobie żyje. I oczywiście pokażemy, że głosujemy na sojusz i G G dla wszystkich oraz serducho na sam koniec i peace vote z tym niebieskim. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania, a my widzimy się już wkrótce w kolejnym. Trzymajcie się, hej!